Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Revesowia. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, wbijajcie na Insta, widzowie. A ja bez zbędnego pierdolenia jeszcze ogłoszenie tutaj wam zajebię. Ogólnie nowa seria. Spokojnie, live'y będą, widzowie, live'y będą, będziemy budować coś na live'ach, ale odcinki będą zrobione pół na pół fabuła, pół na pół spontan, nie? No. Ogólnie dobrze, że jestem sam na serwie, nie? To pójdę to przygotować, bo tak jak nie pamiętacie, widzowie, teraz na przykład Assassin wam z montażu wklei skina tego chłopa z nazwą, jak on się nazywa. To wolę Jak możecie widzieć, któregoś czasu na live wbił ten chłop. Zaczął nam tu niszczyć, tam na przykład za moją mordą stworzył se jakiś ten posąg kazał nam zrobić, nie? Ale rzecz jest taka, że to jakiś odcinek będę kogoś dodawał, nie? Na razie muszę się przygotować, widzowie, na bazę, o której nie będzie miał pojęcia, bo trzeba ją wytłumić, bo chłop podobno słyszał, co niby pierdoliliśmy i na wszystko miał odpowiedź, to ja sobie pójdę ten bazy zrobić i później na przykład w kolejnym odcinku Nexiego sobie wezmę i te inne do tego. Ogólnie wcześniej tu w cave'ie było, to po prostu zabudowałem ten cave, widzowie, nie? Ja mam ogólnie Fullbrighta. Dlatego tu nie jest zaświetlone, ale zaraz będziemy wszystko kopać, wszystko cacy, żeby nikt nie widział, to tutaj ukryłem sobie Shulker Boxa potrzebnymi mi itemami. Czyli tak. Ale na razie ja bym sobie wykopał po prostu ściany. Gdzieś 10 na 10. Tu jest to. To tak.
10. Tu by było zakończenie. Kopię. Wezmę sobie skrzynkę. 4 i tu by było 5. 5 wysokości, 10 w bok, nie? 4, 5, 10. I bym miał 10 na 10. No tak. Tu jest specjalnie to, nie? Bo i tak tu będę przebudówkę robił. Więc zjebałem, widzowie, zjebałem. Bo jedno bliżej musi. Ale że mam ten zajebisty kill off, to ja nie muszę przejmować, że obsydian będzie mi się kopał, nie? Widzicie, czarny obsydian, no tak naprawdę to jest taki fioletowaty, nie? I musimy zrobić ogólnie ten bunkier, nie? Ogólnie obsydian to jest taki blok, tak jakby, że nic przez niego nie wypłynie, czyli że to możemy uznać jako zagłuszacz fali dźwiękowych, nie? Tutaj będziemy wszystko sobie zaplanowywać z osobami wtajemniczonymi w to, bo musimy tego chłopa się pozbyć. 4, 5, 10. To by musiał być taki, wtedy tu by musiał rozkopać se. Dalej. 4. Jest gitara, siema. 4. 10 by tu było. Dobra, to weźmiemy o parę bloków więcej. Nie będę tego przebudowywał przecież cały czas, ale ogólnie to, widzowie, jest wstępny tak jakby odcinek do całej tej mini fabuły na Revesowii. I się pewnie zastanawiacie, dlaczego ja bez kamerki? Bo żeby był klimat, to będzie bez kamerki.
A ogólnie tak jak ten, to ja w planach właśnie mam pierwszą osobę Nexiego w tajemnicy. Ale to dopiero na drugim odcineczku, bo pierwszy wiecie, to jest taki wstępniak, prolog i te inne, nie? To tutaj też chcę, żebyśmy mieli od razu swoją siedzibę, o której ten zjeb, który wbił na serwa, nie będzie wiedział, nie? I widzowie, jesteśmy zrobioną tą ścianą, nie? Bo wiecie, o co chodziło dokładnie. Tu na przykład pokażę wam. Tu będzie później dodane tak, nie? Tu miało jakiś kolorów, nie kolorów i ja bym zrobił w innym krajobrazie, ale to dopiero dokończę jak ściany, nie? <clears throat> Więc zrobimy sobie ścianki, widzowie. Sufit i podłogę. I w sumie ten sufit z obsa by był na jeszcze jedną, bo tutaj to jest zwykły sufit, to teraz to zrobimy.
Wiem, to odcinek trochę bardziej dziś jest nudny, ale też ogólnie wprowadzenie musi być. Jak na przykład weźmiemy kogoś, to musi być jakiś bunkier, nie? Żeby tamten zjebnie czy czasem nie słyszał nas. Bo zawsze miał ripostę na tym czacie, że wie co kurwa mówimy, nie? Ale spokojnie, na to też mam już patent, nie? Jak wypełnimy, nie? To wtedy będzie po prostu jak wybudujemy cały, będzie koniec odcinka, nie? Bo w kolejnym jak weźmiemy sobie osobę, nie? Wtajemniczymy osobę po prostu w ten nasz misterny plan, to zrobię jeden myk, widzowie, nie? Zbudujemy tutaj w środku najpotrzebniejsze rzeczy z tą osobą, ale teraz na początek musimy mieć jakiś ten jebany bunkier, bo bez bunkra będzie chujnia. I jeszcze raz. A no tak, zapomniałem. Tu tak jest już. W sumie jedność setni. Będzie normalna, później podłoga stała. Już to zjebałem, widzowie. Pyk. Pyk, pyk. Chyba to zjebałem.
Nie no, te ogólnie tak jak mówiłem, nie? Assassin tutaj poucina trochę. Więc nie bójcie żaby, że coś będzie tutaj działo, nie? Pyk. Obsydian dać, widzowie. Ale jak już obsydian dam, nie? To najwyżej Assassin już wytniesz ten kawałek, nie? Jak będę budował ściany z tego i będę tworzył tutaj istne cacuszko. Tylko pierw obsydiana dobuduję. Ważne, że działa. Nieważne jak. No. <laughs> Dobra, to teraz ja wszystko bym tutaj odrzucił. Obsydian, te świerkowe rzeczy. Wziąłbym jeszcze, pozapalał lampki. Te lampki by były pyk. Raz, trzy. Raz, dwa. Chociaż tu powinno być pyk i pyk. I teraz raz, dwa, tutaj dwie. No i powiem wam, widzowie, bunkier został skończony. Więc jak bunkier został skończony, widzowie, nie? To powiem wam jedną rzecz. Ogólnie w kolejnym odcinku dowiecie się, jakie mamy plany co do tego tajemniczego gościa. Więc widzowie, nie zapomnijcie napisać komentarza. A ten odcinek <clears throat> wtajemniczenia do fabuły dobiegł końca. Zrobiliśmy naszą bazę, więc dzięki za to, że byliście. Grał z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.